Jak tu zacząć? Hello everybody, jestem Radosław. <laughs> Hello everybody! Nie no, nie, dzisiaj nie pójdzie to powitanie za bardzo. Hello everybody, jestem Radosław, jestem kolarzem wybitnym. No żadne to nowiny, ale kolarze wybitni to mają w życiu przesrane, no.
Przestojane.
A dlaczego? A na przykład ostatnio ktoś mi napisał, i to kilka osób, że jak wieprz wyglądam podobno.
Tak? Kto ci tak napisał? Jaki tam wieprz?
Ja wam dam wieprza.
Zdrowy prosiaczek z ciebie.
Chcecie zobaczyć wieprza, to ja wam dzisiaj wieprza pokażę dopiero. Dziś wycieczka pod tytułem Wieprz na rowerze. O. Burdel na kółkach. A tak w ogóle to jesteśmy w najdziwniejszym regionie Polski, na Roztoczu. Roztocze! Dlaczego najdziwniejszym? Żadnej kapeli tu nie ma metalowej. Ani death metalu tu nie grają, ani black metalu. No nie ma. No na Roztoczu nie ma żadnej kapeli, która napiźdza konkretnie. Czy można znaleźć drugi taki region w Polsce? No nie bardzo. Nawet wczoraj w Szczebrzeszynie. Szczebrzeszyn! Się dobrze zapowiadało, bo był sklep z artykułami metalowymi. I dupa, nawet na murach było widać jakąś frakcję antyhip-hopową. Liro już się skończył podobno. Na, <laughs> na czarnej płycie. Dobra, ruszamy. No to jazda! Co w ogóle w tym Szczebrzeszynie było? Świerszcze były. No atrakcja po tak zwanym chuju to jest generalnie. Czy tam chrząszcze? Świerszcze czy chrząszcze?
Chrząszcze.
Co ładny ten chrząszcz?
Piękny. Ten mi się podoba.
No ten urodziwy, prawda?
Ten jest jakiś taki dziwny.
Tu kolejny chrząszcz.
Już chyba zaczynam wyglądać jak chrząszcz.
Panie chrząszczu, panu dobrze, że pan nie musi na tym cholernym rowerze jeździć. Rynek był piękny, o, to chyba jeden z najpiękniejszych rynków w Polsce, no. Sama zieleń tutaj prawie. Ależ to był kawał rynku. Jaka tu roślinność jest? Pani zna się na, na roślinach.
Sojaka.
Zawsze mówiłem, że natura to bzdura. Plastik is fantastic, a teraz jeszcze dołożymy, że beton is fantastic. I wąwóz był! Pod Szczebrzeszynem, w Kawęczynku. A najbardziej to tu bym chciał dojść. Uszczany dół. Uszczane doły to nie są, ale też dają radę, nie? Krótki postój, bo jakaś plaża się trafiła. Majdan to się nazywa, Sopocki. Majdan Sopocki!
Gdzie Małgosia?
Sopocka? Fajnie to?
Fantastycznie. Ja już bym nigdzie dalej nie jechała.
No mi też się nie chce. Bardzo dobra wycieczka, pięćset metrów, grzybobranie nam się trafiło teraz. No, ho, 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 ho. To jadalne?
Ja zjem. <laughs>
Ciotusza stara!
Że ja?
My tak trochę jedziemy jak jakieś ciotusze stare, nie?
To tak. Ale czy mi z tym źle? Nie sądzę.
A nareszcie to nasza dzisiejsza trasa jakoś <laughs> zaczyna wyglądać. I można sobie coś podprowadzić, nie?
Tak. Najbardziej lubię prowadzić rower. To jest moje nowe hobby. Polecam pchanie rowerów. Nowa dyscyplina.
Oho, dobrze, że nie jesteśmy samochodem, bo byłoby pod górę. Krasnobród! To może być nieźle, nie?
No, ładny brud.
Krasny, czyli ładny, brud, czyli brud.
Brud. No to zobaczymy. Burdel na kółkach już jest.
No piknie, piknie. Wiem, co sobie dzisiaj zrobię.
Co?
Tatuaż.
O, dawaj.
No tatuaże tu mają. Tadam, proszę bardzo, jakie ładne tatuaże. To musimy gdzieś na chwilę usiąść, a ja sobie wymyślę, co sobie wytatuować. Gdzie?
Ja bym sobie wytatuowała na przykład takie coś. Na czole.
No już po tatuażu, ale se zrobiłem, nie? Pewnie wszyscy będą chcieli wiedzieć gdzie.
Na dupie.
A pisanki sobie zrobiłem.
No tak, Wielkanoc za chwilę.
Święta się zbliżają, zrobiłem sobie pisanki. A jaki tu jest pomost? Ostatnio byliśmy na takim pomoście, nie?
Komo?
W Como, we Włoszech. Tak się nam skojarzyło. Krasnobród to polskie Como, no. Też są góry, jak widać. Też są jednostki pływające.
No są. Nie podoba mi się tylko, że za czysto tutaj. Więcej brudu by się przydało.
Czy wszyscy już gotowi? Bo zaraz pojawi się tytułowy wieprz. Ja już go prawie widzę. O, i kury widzę. To jest wieprz. Haha. Rzeka Wieprz. I teraz będziemy wzdłuż tej rzeki jechać. Na rowerze. A jak nas popierdzieli, to może nawet będzie wieprz w kajaku.
Wieprz i świnia.
No i jednak nas popierniczyło. Jak tam wieprz z przodu się podoba?
Fantastycznie. Bardzo mi się podoba.
No piknie tu, no piknie. Za cicho. Mogłoby coś napierdalać. Prowadź, prowadź, no.
<laughs> Chyba zostaniemy tu na zawsze.
Woda jaka tu ładna, czysta. Ja bym się napił tej wody z wieprza. A jak się nazywa woda z wieprza?
Wieprzowinka?
Wieprzowina. No i od tej wieprzowiny to ja podobno do tej pryszcza od razu dostałem jakiegoś na, na nosie. Tak mówią. Ja pierdzielę, jeszcze piwo mi się wylało. No mówiłem, że zawsze ma przesrany kolarz wybitny. No. Przy okazji zrobimy test. Czym się różni pils od lagera? To jest bardzo poważne pytanie. Lager, pils, niczym. No nie wiem, jak to się czymś różni, to ja chyba nie jestem kolarzem wybitnym. No i niestety znowu ten cholerny rower. Ale nam się tu trafiło. Polska stolica bondage. Bondage. A przedwczoraj bodajże byliśmy w miejscowości Susiec. Kargul i Pawlak witają w Suścu. Bo dostaliśmy cynk, że tam jakieś szumy na Tanwi wywaliło. Więc trzeba było pojechać sprawdzić, jak je wyleczyć. No i kurwa, rzeczywiście tu szumi. Sikać się można od tych szumów, nie?
No ja już się dwa razy wstrzykałam.
Na raz? Dwa razy na raz?
Tak, dwa razy naraz.
I dupa.
To nie da się wyleczyć tych szumów?
Za późno.
Zostaną.
Za późno. Ale na pocieszenie było chociaż piwko o nazwie Szumy. I moim zdaniem każdy, kto je wypije, powinien dostać odznakę szumowiny. O! Taka właśnie powinna powstać odznaka Szumowiny Polski. I już wjeżdżamy do Zwierzyńca. A tam będzie meta. A co się robi w Zwierzyńcu? A można na przykład sobie pójść na jazzowe warsztaty wokalne. Ja ostatnio byłem, polecam.
Do pubu chciałem wejść i drzwi pomyliłem. I zamiast do pubu wlazłem na warsztaty jazzowe wokalne. Jak kiedyś zaśpiewam ładnie w jakimś utworze jazzowym, no to będzie wynikiem tej wizyty w Zwierzyńcu.
To czekam na ten moment.
Ja generalnie śpiewam ładnie, a teraz po takich warsztatach to już w ogóle.
Jedziemy, rozpalimy ognisko, będziesz śpiewał przy ognisku.
Przy ognisku to tylko jazzmenów potrzeba na wokalu. Ależ to będzie występ. No dobra, to by było na tyle, bo się muszę jeszcze do tego występu chyba zaraz przygotować. Dziękujemy za uwagę.
Żeby kupić dobry salceson, trzeba dać dwadzieścia złotych. Dobry salceson jest wart dwadzieścia złotych.